No elo. Pokażę wam dzisiaj moje ustawienia do CSK. No tam było już dużo tych komentarzy. Trochę tam zalewaliście mnie tym. Się już nie to odechciało trochę mi odpisywać na to. Więc wyczekiwany filmik z ustawieniami do CS-a. Więc zaczynamy najpierw od opcji uruchamiania. Więc tutaj taka komendka będzie w opisie. Przechodzimy teraz do NVIDII. Więc tak. <clears throat> Tutaj mamy performance. Ja w sumie tam czytałem, ludzie najwięcej ustawiają to performance. Mi osobiście mi jakoś tam komp nie ladże, nic, to akurat dostałem quality. No to wyjebane. Tu najważniejsze, żeby mieć low latency mode na off. Wiadomo, jak tam ktoś chce więcej FPS-ów, to sobie to poustawia wszystko na performance, tak samo jak tutaj też na performance. Dobra, następnym to kolorki. Ja to tylko w sumie chyba zboostowane to do 80. Reszta chyba defaultowa jest. Po kolorkach mamy ustawienia ekranu, by na full screena sobie zrobić. Ustawiamy tam największy HC jak na małym monitorze. No i w sumie z Nvidia to chyba tyle. Tu jeszcze Advanced można sobie ustawić kolor, żeby było full, a nie limited, bo pewnie tak było defaultowo ustawione. Więc tego z Nvidia to wszystko. I teraz przejdziemy do CS-a. No dobra. W CS-ie to trzeba sobie tam odpalić w GeForce Experience, w NVIDII, filtry do gry pod Alt F3. Tu z tego, co pamiętam, jest ważne, w jakiej kolejności jest, że najpierw kolor, później detale. Można sobie zmieniać miejscami. Więc nie wiem, co na razie spauzujecie. I sobie to możecie to przekopiować. Tutaj tam wyostrzenie to chyba jest w ogóle wyłączone. No to jest wyłączone. Więc ja tylko takie coś mam ustawione. No i teraz ustawienie jeszcze z gierki. Tam chyba w ogóle config później jakoś tam postaram się tam załączyć. Też w opis. A jak nie, to do Discorda jakiegoś linka, gdzie na kanale będzie ten config do pobrania sobie. No to tu zaczynamy od ustawiamy do 4x3. Rozdziałeczka, full screen. No i to jak to będzie chciał, to sobie zapauzuję tam filmik, to sobie pokopiuję na spokojnie. No to po wideo to tam jeszcze to jakieś ustawienia może w grze.
Tutaj te ustawienia, HUD. Celownik też będzie w opisie, tam podam. Nie wiem, jak kogoś coś tu interesuje, to z tym najwyżej zapauzuję. Tam radar. No. No to tyle. Z myszki to ja tam mam 800 dpi na myszce i w gierce 1.55. No i w sumie to wsio by było. No to wtedy dzieny. Elo.